Siemanko wszystkim cierpiącym na brak czasu. Zrobiłem specjalnie dla takich osób, które są zabiegane, mają zbyt mało czasu, żeby zrobić w ogóle trening godzinny na siłowni razem z cooldownem, rozgrzewką i wszystkim. Wiadomo, że to zajmuje czas. Nawet nie mają czasu na trening EMS, na podjechanie na siłownię, bo wiadomo, że też sam jakby przejazd na siłkę plus ćwiczenia tam, później jeszcze powrót zajmuje dużo czasu. Ja to rozumiem, bo też jestem zajętym człowiekiem, dlatego stworzyłem taki program ćwiczeń, który możecie zrobić wszędzie. Jest to 15 minut treningu. Trenuje się całe ciało, jednocześnie wzmacnia się mięśnie, stymuluje do rozwoju ich, spala tkankę tłuszczową, ćwiczy kondycję. Jest to typowo taki kompleksowy zestaw. Może się ktoś ze mną zgodzić, czy nie. Piszcie w komentarzach, czy taki zestaw treningowy Wam się podoba, a ja zaczynam trening. Jak już będziecie długo trenować tym zestawem, to żeby dodać sobie troszeczkę intensywności do niego, możecie go wykonać w obwodzie, nie na powtórzenia, a minuta pracy, minuta przerwy, bądź 44 pracy, 20 sekund przerwy na przykład, nie? Dobra, żeby to po prostu szybko poszło. Pierwsze ćwiczenie 2 razy 12 burpees z pompką. I przechodzimy do następnego ćwiczenia, czyli pompki albo zwykłe też 2 razy 12, albo z podparciem. Z podparciem będzie tak, albo zwykła pompka. I od razu przechodzimy do przysiadu, najlepiej z rękami nad głową. Też 2 razy 12. Od razu również 2 razy 12 po zrobieniu serii T-rise leżąc na brzuchu.
I 2 razy 12 podskoki w miejscu. I od razu również 2 razy 12. Oczywiście na obie nogi przysiad bułgarski. I od razu przechodzimy do deski. 2 razy 30 albo 1 razy 60. Ok. Ja już po desce. Ostatnie ćwiczenie, czyli spięcia brzucha. Standardowo 2 razy 12. Ok, to będzie na tyle tych ćwiczeń. Mam nadzieję, że Wam się przyda taki zestaw. Jak Was wymęczy, to w ogóle dajcie znać w komentarzu. Tak jak mówiłem, czy Wam się podoba.